I przechodząc do kolejnej zmiany, jaka tutaj nas dotyka, to są członkowie Rady Nadzorczej. Na dzień dzisiejszy jeszcze, czyli do końca grudnia, członkowie Rady Nadzorczej obowiązkowo podlegają tylko ubezpieczeniu zdrowotnemu. Chyba że na pełnienie takich obowiązków mieliby zawartą umowę o pracę albo umowę zlecenia. Nie spotkałem się, jedyny taki, jest taki jeden przypadek, jest. Wiecie Państwo gdzie? W zusie. Przewodniczący Rady Nadzorczej zusu jest w stosunku pracy, ale to jest, to jest jeden przypadek, tak? Ale i wtedy podlega ubezpieczeniu jako pracownik, tak? To, to jest tak. To jest jeden chyba bodajże, bodajże przypadek. Proszę? Tak, nie, to, to, to tak jako ciekawostkę podaję. Więc tutaj od... Proszę.
Osoby zagraniczne nie, podle- nie podlegają składkom.
To już sobie o tym zaraz powiemy, tak, bo, bo tutaj od pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku ustawodawca uznał, że członkowie Rady Nadzorczej mają obowiązkowo podlegać ubezpieczeniom emerytalnemu i rentowym, o ile otrzymują z tego tytułu wynagrodzenie. I tutaj ten obowiązek dotyczy wszystkich członków rad nadzorczych, bo artykuł sześć ustęp, artykuł sześć ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych, który mówi nam o tym, kto podlega ubezpieczeniom, to on ma, tam pada takie stwierdzenie, że osoba, która na terytorium R P jest. I tam jest wymieniony katalog.
Czyli zarówno i pracownicy firmy, i osoby powołane z zewnątrz.
Tak, tak, tak. Natomiast no, tutaj nie wiem, mnie trochę dziwi, że ten obowiązek ubezpieczeń został na przykład wprowadzony w stosunku do członków rad nadzorczych, tak, a nie został wprowadzony w stosunku taki sztywny obowiązek ubezpieczeń w stosunku do członków zarządu, tak, bo na co dzień na przykład daną firmą to zajmuje się zarząd, tak, to Rada Nadzorcza się może niekiedy zbierać raz tam na, od ki-, na kilka miesięcy, ale stale niejako w firmie, firmą kieruje zarząd, czy to jest spółka, czy to jest y, spółdzielnia, czy to jest jakiś inny podmiot. I nie zawsze ci członkowie zarządu, którzy wykonują stale powtarzające się tam obowiązki, codziennie niejako y, kierują tym danym podmiotem, Podlegają ubezpieczeniom, tak? Z samego faktu tego, że pełnią tą funkcję, ustawodawca uznał, że nie muszą podlegać. Natomiast członkowie Rady Nadzorczej uznano, że muszą obowiązkowo podlegać ubezpieczeniom. I tutaj co więcej, ustawodawca wprowadzając ten obowiązek, oczywiście nie ma znaczenia, w jakim podmiocie ta Rada Nadzorcza funkcjonuje. Natomiast musi to być Rada Nadzorcza. Nie może być to, nie może być to organ o zbliżonych kompetencjach. Na przykład niekiedy alternatywnie może być Rada Nadzorcza albo Komisja Rewizyjna. To oczywiście członkowie Komisji Rewizyjnej nie podlegają. Również członkowie Rady jakiejś fundacji też nie podlegają. Musi to być Rada Nadzorcza. Natomiast jeżeli w Rada, no bo niekiedy ze struktury, to z takim przypadkiem się spotkałem w spółdzielniach mieszkaniowych, że Rada Nadzorcza działa w komisjach, tak? I jedną z komisji jest, jest komisja tam jakiejś rewizji, czy tam coś, tak? To wtedy też jak ten członek Rady Nadzorczej podlega ubezpieczeniom, to podlega ubezpieczeniom od całego wynagrodzenia, które otrzymuje. No, więc ustawodawca tutaj niejako już nie, nie wprowadził żadnych wyjątków, tak? Każdy członek Rady Nadzorczej obowiązkowo będzie podlegał ubezpieczeniom emerytalnemu i rentowym. Czy prawo do emerytury, czy renty, czy inne tytuły do ubezpieczeń, nic go nie będzie zwalniało. Czy to będzie pierwsza Rada Nadzorcza, czy dziesiąta, z każdej będą składki na emerytalne i rentowe, co w konsekwencji na pewno spowoduje, że wzrośnie liczba trzydziestokrotności, tak? Bo prosty przypadek, mamy teraz osobę, która u Państwa jest pracownikiem i gdzieś jest członkiem Rady Nadzorczej. To ta Rada Nadzorcza ani Państwa ziębi, ani grzeje, tak? Bo na nic to nie wpływa. Tam jest za niego ta składka zdrowotna opłacana i okej. Natomiast w przyszłym roku no, przy ustalaniu tej kwoty trzydziestokrotności będzie trzeba uwzględnić to wynagrodzenie, które on otrzymuje jako członek Rady Nadzorczej, tak? Więc na pewno wzrośnie liczba tych trzydziestokrotności z tym związanych, bo raczej rzadko spotykana jest sytuacja, żeby ktoś był tylko i wyłącznie członkiem Rady Nadzorczej. Raczej oprócz tej Rady Nadzorczej ma jeszcze jakieś dodatkowe dochody. Jest pracownikiem, tak, bo niekiedy członkami rad nadzorczych, szczególnie w spółkach jakichś publicznych, no to są osoby, które tam mają jakiś określony dorobek, tak, i, i, i z tego powodu no, właściciel ich do tej rady nadzorczej y, desygnował. Członkowie rad nadzorczych teraz po wprowadzeniu tej zmiany zostali niejako wyodrębnione trzy grupy z jednej, tak jak teraz mamy członek Rady Nadzorczej, tak, to każdy członek Rady Nadzorczej, który ma miejsce zamieszkania na terytorium R P, podlega obowiązkowo ubezpieczeniu zdrowotnemu. Pojawia się pytanie pierwsze, czy członek Rady Nadzorczej, który nie otrzymuje wynagrodzenia, podlega ubezpieczeniu zdrowotnemu? Podlega, bo, bo skoro ustawodawca tak wprowadził, no to po prostu każda osoba, która jest członkiem Rady Nadzorczej, ma miejsce zamieszkania na terytorium R P, podlega obowiązkowo ubezpieczeniu zdrowotnemu. Natomiast y, tutaj proszę zauważyć, że jest jako warunek podlegania jest miejsce zamieszkania. A w zakresie ubezpieczeń społecznych miejsce zamieszkania nie ma znaczenia, bo jest osoba, która na terytorium R P jest członkiem Rady Nadzorczej. Więc załóżmy, weźmy sobie taki przykład. Jest ktoś, kto jest Rosjaninem, tak? Ma miejsce zamieszkania w Moskwie, natomiast tu jest w spółce jakiś członkiem Rady Nadzorczej. Ubezpieczeniu zdrowotnemu będzie podlegał? Nie będzie, bo nie ma miejsca zamieszkania. Ubezpieczeniu emerytalnemu i rentowym będzie podlegał? Będzie, tak, bo, bo u nas jest tym członkiem Rady Nadzorczej i otrzymuje wynagrodzenie. Więc tutaj będzie pierwsza kategoria, to osoby, które podlegają tylko ubezpieczeniu zdrowotnemu. Tych będzie najmniej, tak, bo to jest mający miejsce zamieszkania i de facto nie otrzymujący wynagrodzenia, tak. I o ile, o czym sobie zaraz powiemy, do końca stycznia jeszcze za taką osobę niekiedy mogła, po, mogła powstać sytuacja, że za nią jakąś składkę tam zapłacimy, tak? Bo jak ta osoba na przykład nie otrzymywała wynagrodzenia, ale została gdzieś wysłana, no wysłana w bardzo dużym cudzysłowiu, tak? Ale gdzieś ta rada nadzorcza na przykład odbywała jakieś posiedzenie wyjazdowe, tak? I, zost- i otrzymała zwrot należności z tytułu podróży służbowych, tak? To od tych zwrotu należności z tytułu podróży służbowych, przy założeniu, że jest to jej przychód no, z tej działa- wykonywanej działalności, to składka na ubezpieczenie zdrowotne powinna być naliczana, tak? Zgodzą się panie ze mną. Natomiast trochę zmieni się to już od stycznia. Ale najpierw jeszcze druga grupa osób, więc taka, która, tak jak ten Rosjanin, podlega tylko emerytalnemu i rentowym i nie podlega zdrowotnemu. I trzecia, najszersza grupa, najczęściej występująca, czyli podlegająca emerytalnemu, rentowym i, i zdrowotnemu. I skoro nam się pojawiły trzy grupy osób tych ubezpieczonych, to automatycznie no, są trzy kody tytułów do ubezpieczeń, tak, żeby to y, ustawodawca uznał, żeby to no, porozdzielać, tak? I tu jest, tak jak obecnie jest kod dwadzieścia dwa czterdzieści, tak?
To jest członek Rady Nadzorczej, to on zostaje tylko z ubezpieczeniem zdrowotnym. dwadzieścia dwa czterdzieści jeden to jest członek Rady Nadzorczej otrzymujący wynagrodzenie z tytułu pełnionej funkcji, czyli podlega dwadzieścia dwa czterdzieści jeden, podlega wszystkim ubezpieczeniom, czyli i ma miejsce emerytalne, rentowe i zdrowotne, i dwadzieścia dwa czterdzieści dwa ten, który podlega emerytalnemu i rentowym i nie podlega ubezpieczeniu zdrowotnemu.
Czyli to na przykład cudzoziemiec, prawda? Bo to mówimy, bo Rosjanin
Tak, bo nie mieszka, tak, tak. No oczywiście teoretycznie może być i Polak, tak, może być i, i ktoś, kto ma obywatelstwo polskie, na przykład jest polonusem tak zwanym, tak, czyli na przykład tutaj y, jest... Y, został ustanowiony jako członek Rady Nadzorczej, bo niekiedy ta osoba jest de facto też właścicielem albo współwłaścicielem jakiejś spółki, więc ustanowiła się tu członkiem Rady Nadzorczej, tak, ale de facto to nie mieszka w Polsce, tak, to wtedy ta osoba, no nie, a miejsce zamieszkania to oceniamy tak jak na podstawie oświadczenia, tam gdzie osoba przebywa z zamiarem stałego pobytu, więc tu jeżeli taka osoba na przykład na stałe mieszka gdzieś tam za granicą, a tutaj to do Polski sporadycznie sobie przyjeżdża, to wtedy będzie właśnie ten kod miał zastosowanie. I z uwagi na zmianę tych kodów, no to musimy przeprowadzić akcję wyrejestrowania i zarejestrowania, tak? Bo, bo skoro na dzień dzisiejszy jedyny kod to jest dwadzieścia dwa czterdzieści, a dana osoba będzie podlegała najczęściej z kodem dwadzieścia dwa czterdzieści jeden, ten członek Rady Nadzorczej, no to musimy tamten kod zakończyć, tak? Tamten wyrejestrować. Oczywiście, no, podając kod przyczyny wyrejestrowania sześćset, tak? Jako y, ta inna przyczyna. Jak podamy sto, też nic się nie stanie, tak? Bo
Z dniem trzydziestego pierwszego grudnia.
z dniem tam pod, nie podlega już, czyli pierwszego stycznia, bo tam się podaje od daty, kiedy ta osoba już nie podlega, czyli pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego. I następnie musimy dokonać zgłoszenia. Oczywiście nie, do, nie musimy dokonać tego przerejestrowywania, jeżeli tamta osoba by nam podlegała tylko zdrowotnemu, tak? Czyli by taka była, która nie otrzymuje wynagrodzenia, to wtedy bez sensu jest wyrejestrowywać, ponownie zgłaszać, bo w efekcie tego zabiegu mamy to, co mieliśmy wcześniej, więc wtedy nie robimy. Ale najczęściej, jeżeli ten członek Rady Nadzorczej ma miejsce zamieszkania w Polsce, otrzymuje wynagrodzenie, no to jego kod będzie dwadzieścia dwa czterdzieści jeden. Z tym kodem go zgłaszamy. I tu pojawia się problem, ten y, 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 problem na pytanie, które pani zadała. A co z wynagrodzeniem, które jest wynagrodzeniem należnym za grudzień dwa tysiące czternasty, a który zostanie na, na przykład wypłacone dziesiątego stycznia dwa piętnastego roku. Od tego wynagrodzenia nie powinna być naliczane składki na ubezpieczenia emerytalne i rentowe, a tylko składka na ubezpieczenie zdrowotne. I tutaj y, y, proszę sięgnąć niejako, jak Państwo być może, Panie być może pamiętają, jak wchodził kiedyś obowiązek ubezpieczeń w stosunku do członków rad nadzorczych, gdzie to było no już kilkanaście lat temu, tak? Naście to może nie, ale z osiem, z dziewięć pewnie. I wtedy taką datą graniczną uznano, że jeżeli, że z uwagi na to, że ten członek Rady Nadzorczej, wtedy oczywiście w grę wchodziło podleganie ubezpieczeniu zdrowotnemu, podlega ubezpieczeniu zdrowotnemu od określonej daty, to jeżeli po tej dacie otrzymuje jakieś wynagrodzenie, ale za okres wcześniejszy, no to od tego nie powinny być naliczane składki, że datą graniczną jest od kiedy ten obowiązek ubezpieczenia zdrowotnego jest. Więc tu no, nie powinno być inaczej, czyli jeżeli w tym styczniu pójdzie wypłata za grudzień i dotyczy to osoby, która od stycznia podlega ubezpieczeniom nam już emerytalnemu i rentowym, to od tego oczywiście naliczymy składkę na ubezpieczenie zdrowotne przy założeniu, że ta osoba podlegała nam zdrowotnemu, a rozliczymy z tym kodem trzy tysiące, tak, po ustaniu, po ustaniu tytułu do ubezpieczeń.
Czyli wynagrodzenie za grudzień będzie z kodem trzy tysiące, tak?
Tak, tak, w tym wypadku. Jako, jako po ustaniu tytułu do, do ubezpieczeń, no bo nie ma podstaw, żeby od tamtego wynagrodzenia była składka. I jeszcze jedna kwestia, mianowicie nie ma też ustawodawca, pomimo tego, że obejmuje te osoby ubezpieczeniami, pomimo tego, że obejmuje te osoby ubezpieczeniami, te składki są współfinansowane niejako przez płatnika i ubezpieczonego, czyli ze środków ubezpieczonego będzie finansowana połowa składki na ubezpieczenie emerytalne, czyli dziewięć przecinek siedemdziesiąt sześć, półtorej procent na ubezpieczenie rentowe, płatnik natomiast też dziewięć przecinek siedemdziesiąt sześć plus sześć i pół składki na ubezpieczenie rentowe, czyli jedenaście przecinek dwadzieścia sześć procent to są składki finansowane ze środków ubezpieczonego, to ustawodawca nie tutaj nie nakłada na płatnika obowiązku ubruttowienia tego wynagrodzenia. Czyli, czyli y, oczywiście, jeżeli y, płatnik z własnej inicjatywy by uznał, że no, ci członkowie Rady Nadzorczej y, to nie powinni ponosić tych kosztów związanych ze składkami, ich wynagrodzenie zostałoby podniesione, no to wtedy tak, bo podstawą jest przychód, więc automatycznie od wyższej kwoty by były naliczane składki. Ale absolutnie takiego obowiązku nie ma, więc jeżeli ktoś na przykład miał pięć tysięcy w grudniu i od tych pięciu tysięcy była tylko y, zaliczka na podatek, to w tej chwili, to w styczniu będzie od tych pięciu tysięcy najpierw potrącimy mu te składki na z jego środków te jedenaście dwadzieścia sześć procent. Tak, on to sfinansuje.
A co z tymi bezpłatnymi radami nadzorczymi?
No to będą obowiązkowo podlegali ubezpieczeniu zdrowotnemu.
Tak, ale mm, zagraniczni też?
Jeżeli mają miejsce zamieszkania w Polsce, jeżeli to nie będą podlegali.
Nie, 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 nie. Czyli ich w ogóle nie zgłaszać do
Jeżeli, ale, ale kwestia, czy ta osoba, która jest cudzoziemcem, ma, jak ma miejsce zamieszkania, to nie podlega zdrowotnemu.
za granicą.
Natomiast jeżeli nie ma żadnej umowy międzynarodowej, ani, bo w grę może wchodzić ustalenie właściwego ustawodawstwa na przykład w stosunku do tam członków y, obywateli Unii Europejskiej. Także możemy sobie wyobrazić sytuację, że ktoś jest obywatel, na przykład y, Niemiec jest, pracuje tam w Niemczech, tak, a tu jest y, jakaś spółka, która jest spółką y, w Polsce zarejestrowaną, właścicielami y, są Niemcy, tak, i on jest tutaj u, u nas członkiem Rady Nadzorczej. To właściwym ustawodawstwem dla niego jest ustawodawstwo wtedy niemieckie i na podstawie wystawionego formularza w Polsce żadne składki nie będą za niego opłacane. Natomiast jeżeli jest to jakiś cudzoziemiec, na przykład y, Rosjanin, czy osoba, gdzie żadne umowy tutaj nie wchodzą w grę zwalniające, no to co do zasady podlega obowiązkowo na zasadach ogólnych, czyli wtedy do emerytalnego i rentowego ta osoba jest zgłaszana, a to, że w, czy, że w przyszłości ta osoba y, może nie nabyć prawa do korzystania ze świadczeń u nas, że ma tam za krótki okres ubezpieczenia, no to jest odrębna kwestia. Tu na pewno ZUS tutaj będzie uznawał, że, że te osoby będą podlegały ubezpieczeniu.
Czyli tych zagranicznych tak nie zgłaszać.
Przepraszam, to ja mam pytanie jeszcze. Czyli jeżeli na przykład członkowie Rady Nadzorczej są, pochodzą z Austrii, to wówczas gdzie sprawdzić, czy są
Mhm. To oni powinni przedstawić jakiś dokument potwierdzający, że, yy, że i o ile tam w Austrii podlegają ubezpieczeniom, to tamta instytucja powinna im wystawić dokument potwierdzający, że właściwym ustawodawstwem jest ustawodawstwo austriackie i wtedy na tej podstawie tego formularza no, w Polsce nie będą podlegali.
w ogóle żadnym wtedy?
Wtedy żadnym.
No tak, to, to wyraźne wykluczenie.
Tutaj jeszcze ewentualnie odnośnie tych członków rad nadzorczych, tych, którzy nie mają miejsca zamieszkania na, w Pol- nie mają miejsca zamieszkania w Polsce, to artykuł pięć ustęp dwa ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych, to tak na, na marginesie mówię, Uznaje, że nie, zgodnie z artykułem pięć ustęp dwa tej ustawy nie podlegają ubezpieczeniom społecznym obywatele państw obcych, których pobyt na obszarze Rzeczpospolitej Polskiej nie ma charakteru stałego i którzy są zatrudnieni w obcych przedstawicielstwach dyplomatycznych, konsularnych, mających misjach, misjach specjalnych lub instytucjach międzynarodowych, chyba że umowy międzynarodowe stanowią inaczej. I zdarzały się orzeczenia sądu, niekiedy uznające, że ten przepis należy odczytywać, że odrębnie to są przesłanki z pierwszej części tego przepisu, czyli nie podlegają ubezpieczeniom obywatele państw obcych, których pobyt nie ma charakteru stałego, to jest jedna grupa, i drudzy, którzy są zatrudnieni w obcych przedstawicielstwach dyplomatycznych. I tutaj być może mogą te osoby, no bo z ich perspektywy ten obowiązek opłacania tej składki na Fundusz Pracy przybiera postać takiego podatku, tak? Jeżeli ktoś, kto tutaj przez pięć lat w Polsce, załóżmy, będzie członkiem Rady Nadzorczej, będą za niego opłacane składki, poniekąd finansowane z jego środków, a on y, nigdy już w Polsce z Polską nic go tam nie łączy, tak? To ewentualnie ten przepis może być y, wykorzystany, że ta osoba może wystąpić do zusu o uznanie, że ona nie powinna podlegać ubezpieczeniom. Natomiast stanowisko zusu będzie, że powinna podlegać, więc ewentualnie jak ta osoba będzie miała korzystny wyrok, to on będzie wiążący w sprawie, bo, bo zdarzały się nawet wyroki dotyczące tam y, wcze- y, takie podejście y, sądu, gdzie nawet y, w przypadku tam osób prowadzących działalność gospodarczą, które tutaj w Polsce w jakiś sposób czasowo przebywały, że niekiedy zapadały orzeczenia, że nie podlegają ubezpieczeniom, a tutaj co do zasady, no to w przypadku tej właśnie członkostwa w Radzie Nadzorczej, no to ten więź z Polską może być dużo bardziej luźniejsza, tak? Że możemy sobie wyobrazić sytuację, że dana osoba w Polsce się pojawia raz na pół roku, tak? Czy tam na jakiś tych system, ale to tylko tak jako na marginesie. Podstawą wymiaru składek na ubezpieczenie emerytalne i rentowe stanowi przychód w rozumieniu przepisów ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, niejako uzyskiwany z tytułu pełnionej funkcji. I przez pewien czas się zastanawiałem właśnie, czy tutaj do członków rad nadzorczych powinno mieć zastosowanie rozporządzenie w sprawie szczegółowych zasad ustalania podstawy wymiaru składek. Według mnie powinno mieć zastosowanie, nawet gdyby nie nastąpiła nowelizacja tego rozporządzenia, bo to by wynikało z samego orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego z dwa tysiące dziesiątego roku, że te wyłączenia powinny mieć zastosowanie do wszystkich osób. Ale tu niejako możemy to odłożyć na bok, bo sam Samo Ministerstwo Pracy po prostu no, jest projekt nowelizacji tego rozporządzenia, wyraźnie stwierdzający, że to rozporządzenie w sprawie szczegółowych zasad ustalania podstawy wymiaru składek ma zastosowanie również do członków rad nadzorczych. Czyli na dzień dzisiejszy, jeżeli ten członek Rady Nadzorczej odbywał podróż jakąś służbową, czy na przykład państwo mu jako płatnicy zapewniali, dostawał na przykład ryczałt samochodowy, to od tego były, była składka na ubezpieczenie zdrowotne, tak? Bo nie było żadnego przepisu, który by ten przychód nam zwalniał od składek, tak? Bo było tylko odpowiedź była na jedno pytanie, czy jest to przychód uzyskiwany w związku z pełnioną funkcją. Jeżeli odpowiedź była twierdząca, to od tego była składka zdrowotna. A od stycznia już po prostu musimy pamiętać o tym, że jeżeli ten członek Rady Nadzorczej będzie otrzymywał określone świadczenia, to te świadczenia mogą być zwolnione od składek, jeżeli zostały wymienione w tym powołanym rozporządzeniu. Więc na pewno diety i inne należności z tytułu podróży służbowej, to od tego już składki na ubezpieczenia i społeczne, i zdrowotne będą wyłączone. Natomiast
Koszty uzyskania przychodu, jeżeli są dla Rady, to też najpierw się odlicza.
nie, no to tak się odlicza podstawą jak w przypadku pracowników, tak?
Jak normalnie.
Podstawą jest zawsze przychód, tak, w tym wypadku, więc od kwoty przychodu naliczamy y, te składki, a później ewentualnie jest kwestia podatku, kosztów uzyskania i tak dalej. Więc natomiast ta zmiana ma również wpływ na y, osoby, które podlegają tylko ubezpieczeniu zdrowotnemu, bo to, co już powiedziałem, o ile na dzień dzisiejszy może się zdarzyć jakaś y, sytuacja, że ten członek Rady Nadzorczej, który nie otrzymuje wynagrodzenia, tak, pełni obowiązki społecznie, tak, to y, może się zdarzyć sytuacja, że od czasu do czasu za niego jakaś składka będzie naliczona, jeżeli jemu zostanie dokonany zwrot należności z tytułu podróży służbowej. To od stycznia, z uwagi na to, że te należności z tytułu podróży służbowej również będą zwolnione od składek i społecznych, i zdrowotnych, to permanentnie będzie sytuacja, że ktoś będzie miał raport zerowy, a i tak będzie podlegał ubezpieczeniu zdrowotnemu. A to dlatego, że przy ustawie zdrowotnej wprowadzono zapis, że do ustalenia podstawy składki na ubezpieczenie zdrowotne członków rad nadzorczych stosujemy przepisy dotyczące określające podstawę wymiaru składek na ubezpieczenia emerytalne i rentowe. A skoro tak, no to stosujemy również to rozporządzenie dotyczące, gdzie mamy wymienione przychody zwolnione od składek. Więc tutaj dla mnie dziwna sytuacja, że ustawodawca wprowadza Daje, ubezpiecz-, daje no prawo do korzystania ze świadczeń osobie, za którą w ogóle żadna składka na ubezpieczenie zdrowotne nie będzie nigdy opłacona, tak? Bo, bo o ile do tej pory, no to, no ale tak jest, tak? Bo tu mamy jedyną przesłanką, to jest osoba mająca miejsce zamieszkania na terytorium R P, tak? I nie ma innych przesłanek. O ile na pytanie w zusie na przykład, czy zatrudniam kogoś, zatrudniam, zatrudniam w podwójnym cudzysłowiu, kogoś na umowę zlecenia, ale ta umowa zlecenia jest bez wynagrodzenia, czy powinny być za tą osobę opłacane składki? Odpowiedź będzie, że nie, tak, że taka umowa nie stanowi tytułu do ubezpieczeń. To tu przy Radzie Nadzorczej, no, taka osoba będzie zgłoszona, co miesiąc będzie za nią składany raport, będzie mogła korzystać ze świadczeń z ubezpieczenia y, y, zdrowotnego i złotówka za nią nie pójdzie. Więc tu na przykład, jeżeli, jeżeli mamy na przykład, ktoś prowadzi teraz działalność gospodarczą, tak, ale ta działalność mu się rozrasta, bo prowadzenie działalności gospodarczej na nazwisko jest bardzo niebezpieczne, szczególnie w Polsce, tak, bo on odpowiada całym swoim majątkiem, więc tu jeżeli załóżmy przyjdzie do niego urząd skarbowy, tak, i na przykład on, obra- mówiąc obrazowo, tak, montuje na przykład kuchnię, meble kuchenne robi i jest spór, czy powinno być siedem czy dwadzieścia trzy i on y, robi dwadzieścia trzy wat, tak, urząd skarbowy mu klepnie decyzję za trzy lata czy cztery wstecz, że ma dwadzieścia trzy procent. Oczywiście jest ugotowany. Jak ma dom, to mu wszystko licytują. Jak ma spółkę z o o, tak, i urząd skarbowy do niego się przypnie, yy, a ta, spółka, yy, ta spółka z o o ma kapitału pięć tysięcy, tak, no to on po prostu odpowiada do wysokości kapitału. W terminie, bardzo ważne jest tylko, że w terminie, jak mu przysolą tam załóżmy trzysta czterysta tysięcy, to w terminie dwóch tygodni zgłasza wniosek o upadłość, tak, i niech się syndyk martwi. Tak, i sprawa jest załatwiona i idzie następny, i zakłada sobie nową spółkę i, i, i dziękujemy, tak. A tutaj ten, który jest na, na tym, pewnie z długów nie wyjdzie do końca życia. Więc jeżeli komuś się ta działalność rozrośnie, tak, tak, że przekształci to w, w spółkę z o o, no to na przykład jak nie będzie chciał, będzie chciał niejako, mówiąc kolokwialnie, leczyć się, a nie będzie chciał nic za to płacić, no to się powoła na radę nadzorczą bezpłatnie, tak? Może? Będzie podlegał? Będzie, no. Ale jak tak, i, tak z sensem? No, <laughs> ale no tak jest.
I tu właśnie mamy, y, mamy to usankcjonowane, to co powiedziałem, że do zdrowotnej też stosujemy przepisy dotyczące y, ustalania podstawy wymiaru składek na ubezpieczenie emerytalne i rentowe.